Hej, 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 witajcie ludzie, tutaj JadeitowyMistrz, oto kontynuujemy sobie naszą zacną przygodówkę Ace Ventura Psi Detektyw, tak. No, skończyliśmy dwie misje, uwolniliśmy Aski u Eskimosów, także możemy sobie teraz poszperać po naszym mieszkaniu. Shikadensowi zapłaciliśmy w centach, także co, wejdziemy sobie do laptopa na początek. O, no i co my tu mamy? Strona internetowa. <laughs> Exotica International. Podniebne cuda, dary morza, następcy dinozaurów, perły pustyni. Fajnie. Co my tu możemy sobie zobaczymy? Jakieś sobie strony, prawda, w tym internecie. Bardzo fajne gra daje opcję, że można, prawda, sobie... No. Można sobie poszperać w internecie w pewnym sensie. Dobra, co my tu mamy? Podniebne cuda, fajnie, fajnie, dary morza, morska piana, poczuj na skórze świeże bryzę morską. Widać, że ta strona to jest strona, w której robią znaczy robią ze zwierząt jakieś części ubrania, skóra czy różne takie inne. O, a tutaj zobaczmy, weźmy tą ikonę.
To się nie ruszy.
Nie można? To weźmy kolejną stronę. Popatrzmy sobie, co my tutaj mamy. <laughs> O, co to jest? Weźmy to i przesuńmy tutaj.
O, interesujące. Albo mam halucynację, albo na tej stronie internetowej jest więcej niż jest. Tylko jeden człowiek może mi pomóc.
Tak, Woodstock.
Woodstock! Kręcę się po stronie webowej xotica i muszę powiedzieć, że coś mi tu śmierdzi i to fest.
Trzymaj się, stary. Łączę się teraz. Rzućmy na to okiem. Wygląda dość nieszkodliwie.
Ta? Podłącz się do mojego ekranu. Podaj mi rączkę i przejdź ze mną na drugą stronę lustra, mała dziewczynko.
Jak to zdobyłeś, kapitanie Żbiku?
Jestem boski w manualnych transmisjach, ale myślałem, że o tym wiesz. <laughs> Teraz przeciągnij ikonę tam, gdzie trzeba.
Przełączam z powrotem do siebie. Kocza! Wow, nieźle, Ace! Mam pomysł, gdzie to się skupia. Pracuj nad tymi ikonami, a ja spróbuję wejść pod tego frajera i zorientować się, co się dzieje.
Uwielbiam, kiedy się rozkręcasz.
<laughs> No to co, my dalej pracujemy nad tymi ikonami. Aha, muszę powiedzieć, że dzisiaj jest piątek, koniec tygodnia. Chlanie gra... Nie mówiłem tego. Dobra, nieważne. <clears throat> Chciałem powiedzieć chlanie granie, ale nie wypada, prawda, na filmie takich rzeczy mówić. Dobra, dobra, tylko tyle, że mamy piątek, prawda? Okej, co my tu mamy teraz? Przyjemności i zabawa. Jeśli chcesz się odprężyć i zapomnieć o codziennych zmartwieniach, pomożemy ci. Naprawdę? Co, zabijecie bezbronne zwierzęta i robicie z nich jakieś głupie tworzywa? Pieprzcie się, xotica to już w ogóle jest strona, która już ma minusa u Ace'a i u mnie. O, jest ikona Foki. Bierzmy i przyciągnijmy tutaj.
Zbliżamy się. Jest coraz cieplej. Zaczyna być gorąco. Bardzo gorąco. Nie mogę tego znieść. Roztapiam się, spalam, zaraz się usmażę.
<laughs> Spike.
Houston, kontrola klimatyczna środowiska się destabilizuje.
Ta, niezłe teksty. Dobra, co my tutaj mamy? Zjedziemy rolką w dół. Dobra, tu wszystko. Kolejna strona. To już byłem, to teraz ta. Brak, zakazany obiekt nie istnieje na serwerze lub serwer nie może ci go, aha, udostępnić. To home. Dobra, to jest home. Coś tu jeszcze jest? Pierwsza strona. A, dobra, weźmy tą ikonę i przyciągnijmy tutaj.
Moje pajęcze zmysły aż mnie świerzbią. Ta strona została uprzędzona przez bardzo niedobrego pajęczaka.
Pajęczaka.
Dawaj, stary, dawaj! Idzie ci dużo lepiej ode mnie.
No i co, hippie z microchippy? Czy tracisz kontakt?
O, ten frajer przypala mi palce, Ace. Mają takie zabezpieczenia, że nie mogę dostać się do ich serwera. Jeszcze nigdy przedtem nie utknąłem na tak długo.
Tak? A może po prostu schrzaniłeś robotę?
<laughs> Ta. Raczej tak, bo to <laughs> można powiedzieć o Woodstocku. Mógł to zrobić. Dobra, fajnie w ogóle pokazywali ten podzielony ekran, że u Ace'a i u Woodstocka to mi się podobało. To nadaje klimat tej przygodówce. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Jaką ikonę możemy jeszcze przeciągnąć? O, ta, muszelka. To będzie już ostatnio. Nie, to jest ostryga, sorry.
To coraz bardziej przypomina okładkę albumu Ozzy Osbourne'a, stanowczo mojego nieulubionego wykonawcy metalu, odkąd skończył swój występ odgryzając kurom głowy.
<laughs>
Dobra robota, stary. Nie przestawaj, koleś. To jest ciaśniejsze niż twój portfel.
Ta, no co ty? O, identyfikacja. Dane identyfikacyjne, to co wpiszemy? Użytkownik. No to wpiszmy. Dobra, wpiszę po swojemu. Jadeitowy mis. Aha, no to wpiszemy tylko jadeitowy. A hasło. Hasło niech będzie Ace Ventura. Dobra, tyle, okej. Działa, zgadłem. Oj, dobry jestem, naprawdę.
Wow! Nie radzę tam wchodzić. Spike, sprawdź w książce telefonicznej pod hasłem Egzorcysta.
Z powrotem, podziemne nasienie! Pij gorącą wodę święconą Lindo Blair!
O kurcze, to jest coś! Sekretna strona zabezpieczona kodem. Prawdziwy z ciebie J23!
Dzięki, Brunner, ale to miejsce nie zachęca mnie do zwiedzania. Spójrz, zmielone rogi nosorożców. Proszek rogowy młodych po 250 dolców za kilo. Pazur małpy? Niezwykle egzotyczną drapaczką do pleców. To jest przecudowna internetowa strona śmierci.
Łocie.
I do tego droga.
Tak.
Chcę wiedzieć, kto jest właścicielem tej strony internetowej, kto na niej dokonuje zakupów. Chcę wiedzieć, kim są ich matki, matki ich matek, matki ich ojców, ojcowie matek, synowie ojców matek, pasierbowie, jeśli istnieją, i pasierbowie ich pasierbów.
Pasierbowie ich pasierbów. <laughs> Tak.
Sądzę, że to się powinno udać. Uwolnię ich zwierzęta, matki ich zwierząt i matki matek ich zwierząt. Zmuszę tych pokręconych, nieludzkich potworów bez serca, aby pełzali u moich stóp i nauczę ich, czym są zwierzęta, ponieważ schodzę.
Wow, Aceman, zsiniałeś na twarzy!
To był chyba
Chyba rekord. <laughs> Padł. Tak.
Ace, Ace! O, jesteś stary, straciłem cię na chwilę. Wszystko okej?
Ciociu N? Ojej! Miałem okropny sen!
To nie sen, przyjacielu. Ta strona zniszczenia jest prawdziwa, aktualna i bardzo uparta. Nie chciała mnie wpuścić do swojego serwera.
Ja cię tam wpuszczę. Powstrzymam tych maniaków, zanim wyludnią całe królestwo zwierząt. Pójdę do nich, gdziekolwiek są, i znajdę sposób, abyś wszedł do ich bazy danych i zmuszę ich do wyrównania rachunku. Ich, ich matki, matki ich matek i...
Ej, wszystko co tylko powiesz, stary, ale jak ty ich znajdziesz?
Spoko, mistrzu. To nie ja ich znajdę, to oni znajdą mnie.
Dokładnie.
Po prostu zrobię małe zakupy za pomocą ich sieci.
Mądrze pomyślane, Ace. Kiedy tam dotrzesz, musisz znaleźć ich tajne pliki i mi je dostarczyć. Będziemy potrzebowali bezpośredniego dojścia do ich systemu. Jeśli mają połączenia satelitarne, przestaw je. Mam połączenie z satelitą wojskowym. Oto współrzędne. Jesteś gotowy?
O, jasne, że tak. Dawaj je.
Dawaj.
247 stopni długości zachodniej, 120 stopni szerokości północnej. Musisz też przyłączyć ich sieć komunikacji do głównego serwera.
O rany, czy to wszystko?
Nie, weź dla mnie faszerowane pieczarki i dużą lemoniadę, skoro tam już będziesz. <laughs> Woodstock out!
Woodstock.
Powodzenia, Ace!
Woodstock out. Tak, Woodstock poszedł, a my sobie radzimy sami i zamawiamy na tej stronie specjalnie. T. Okej, no to jedziemy. Gdzie tu się zamawiało? Moment, nie. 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 O, jest, dobra. Pasta czyszcząca naturalnego oleju foczego. Wpisz order, aby zamówić. No to wpisujemy.
<clears throat> Order, dobra, wpisujemy. Order. I niżej żel do włosów na bazie tranu wieloryba.
Chyba zamówię galon świeżego foczego oleju. <laughs> Brak oleju foczego? Naprawdę?
To teraz, żeby zamówić żel do włosów na bazie tranu wieloryba, też wpisujemy order. Order i enter.
Tran z małego wielorybka? Jasne, że go nie ma w magazynie. Zabrałem go!
Uuu. Dobra, i co dalej? <clears throat> Oferta specjalna. Klikamy zamów. Moment, co jest? Dobra, zamów. No, co jest? A, okej. Dobra, oferta specjalna.
Potrzebuję strój wieczorowy skrojony z futra czarnego goryla, z podszewką ze skóry hipcia doskonałą na te zimne noce, guzikami z głów nietoperzy, kołnierzykiem z mandryla i szwach obszytych trąbą słonia. Wszystko ma być szyte na miarę.
Aha, czyli to jest, co chce zamówić Ace. Oczywiście wkręca egzotikę, ale generalnie musi to zrobić, żeby uratować zwierzęta. Dobra, klikamy zamów.
Nie!
Okej. To mamy w magazynie. No i super. No to zamów.
Oczywiście w moim zaciszu domowym będę ubrany zwyczajnie.
Okej. To jest bardzo fajne i cwane, co robi Ace. Okej, jest myszka. No to zamów. No i wszystko. Zrobiliśmy, co mieliśmy w tym laptopie. No i co? No i teraz będziemy bodajże musieli na kogoś poczekać, aż ktoś przyjdzie, aż przyjdzie jedna osoba wysłana przez Exotikę, żeby sprawdzić nasze zamówienie. <laughs> W tym czasie będziemy musieli, nie wiem, może jeszcze raz wejdziemy do laptopa?
Daj spokój.
Nie, nie mogę, dobra. Będziemy musieli trochę poczekać. O, już, spoko. Już ktoś przyszedł, super. To co wy na to? Otwieramy, zobaczymy, kogo niesie. No co jest? Okej. Uuu.
Albo Shikadance zmienił płeć, albo to mój szczęśliwy dzień.
<laughs>
Nie powiedzieli mi, że jesteś taki przystojny.
Mnie też nie powiedzieli. Gdybym wiedział, nie martwiłbym się tak o swoją fryzurę.
Jestem Vanilla Sunday z Exotica International. Zamawiał pan u nas ostatnio pelerynę, panie...
Shikadance. Nazywam się Shikadance.
Zajmuję się stosunkami z klientem i zostałam wysłana, aby pana zmierzyć, panie Shikadance. Pana całego.
Uuu.
Sądzę, że powinna pani szczególnie dokładnie sprawdzić szwy. Mają tendencję do rozciągania się i puszczania, jak jest gorąco.
Mam już wszystko, czego potrzebuję. Dostawa za 6 do 8 tygodni, może trochę dłużej.
Chwileczkę! Nie zmierzyła pani mojej małpy!
Po co? Nadaje się chyba tylko na parę kapci.
<laughs> O.
Spike, zachowuj się. To właśnie miałem na myśli. Niech pani zmierzy moje i jego stopy na parę małych małpich kapciuszków.
<laughs> Młotek.
Proponuję narkozę. Niestety nie mam u siebie odpowiednich środków. Więc będziemy musieli zrobić to u was.
Egzotyka zadawala swoich klientów, panie Shikadens. Czy pojedzie pan do naszej kwatery głównej w Bawarii?
Naprawdę? Jakie to egzotyczne. Niech mi pani da chwilę na spakowanie i w drogę.
No i jedziemy na kolejną misję.
Masz tu fajne rzeczy.
To się chyba nazywa bawarski gotyk.
To fajny zamek, no nie powiem. Te. O, jesteśmy w tym zamku.
Krawiec przybędzie za chwilkę.
A kiedy ja cię znów zobaczę?
Nigdy? Albo za chwilę, albo zawsze.
Plan mówi, że nigdy. Święta matko Bolka i Lolka, nie mogę patrzeć, jestem słaby, jestem miękki, nie mogę żyć w takim strasznym, mrocznym świecie.
Te. Ta. Dlaczego? Dlatego, że Ace tu widzi, że wszystko zostało zrobione ze zwierząt, a jak wiemy wszyscy, Ace jest psim detektywem, który kocha zwierzęta. Mamy tu nosorożca, niedźwiedzia, rybcia, wszystko. Wszystko ze zwierząt. Straszny pokój. Nawet żółwia przerobili na słoik do kawy. Chyba, dobra. Ale sądzę, że tutaj sobie skończymy odcinek, także do kolejnego odcinka. W następnym odcinku zwiedzimy sobie ten zamek, spotkamy ohydnego, spoconego grubasa oraz zbadamy, gdzie ukrywają zwierzęta. Dam, dam, dam. Dobra, trzymajcie do kolejnych odcinków. Cześć.